Dziś zamieszka z nami tu przecudowna głoska U. Swym uśmiechem budzi ludzi. Z nią nikt nigdy się nie nudzi. Jest w psiej budzie, małej nutce i w jesiennych liści kupce. Mają Jurek, Julka, Kuba, mała zguba oraz śruba. Taka miła, słodka U mieszka sobie w słowach stu. Dzisiaj przywitaliśmy się wierszykiem. Z tego wierszyka możemy wyciągnąć wniosek. Dzisiaj poznajemy nową głoskę i nową literę. Oczywiście doskonale wiecie, dzisiaj poznajemy U. Przed nami na planszy również litera U. To jest U drukowane wielkie oraz U drukowane małe. Dlaczego są te litery w kolorze czerwonym? Dlatego, że są to samogłoski. Myślę, że każdy z Was już gdzieś kiedyś taką literę widział. Kochani, dzisiaj ćwiczenia z literą U. Za niedługo będziemy uczyć się pisać nową literkę. Zapraszam Was na dzisiejsze zajęcia. Przed nami litery U ukryte w sześciu wyrazach. Zwróćcie uwagę, obrazki są zabawne, ponieważ na każdym z nich znajduje się ukryta litera U. Dzisiaj poznajemy U otwarte. Niebawem będziecie poznawali jeszcze inne U. Będzie to U zamknięte i muszę Wam powiedzieć, że to nasze U czasami budzi grozę. W Waszych starszych kolegach również, bo kiedy mówimy o U, no to zawsze pojawia się problem, jakie U zapisać w danym wyrazie. Dzisiaj przed nami, tak jak powiedziałam, sześć obrazków, w których nazwach ukryło się nasze U. Przeczytajmy sobie te wyrazy i zobaczcie zabawne ilustracje. Buzia, ul, kubek, buda, but oraz ulica. Może zapamiętacie sobie pisownię tych wyrazów, przynajmniej tyle, żeby wiedzieć, że w tych sześciu wyrazach mieszka U otwarte. Przejdziemy, moi drodzy, teraz do ćwiczenia, na które chyba najbardziej czekacie. Jest to moment, w którym poznamy literę U pisaną. Przed Wami już zanotowana, zapisana w liniaturze wielka litera U oraz mała litera U. Zwróćcie uwagę, jak powstały te litery. Wielka litera U jest to litera pisana w dwóch liniach Przez dwa pola, jest w liniaturze właściwej oraz w tej pomocniczej górnej. Rozpoczynamy, możecie zrobić sobie teraz ćwiczenie w pisaniu po śladzie. Rozpoczynamy od takiego tutaj zakręcenia, zawijaska u góry. Robimy, jest to taki nasz haczyk i zjeżdżamy teraz w dół, zawijając na dolnej linii i jedziemy do góry. Jeszcze raz zjeżdżamy w dół. Widzicie, musimy dwa razy przejechać i robimy haczyk. Ten haczyk, dzięki niemu będziemy mogli łączyć literkę U, wielkie U z innymi literami. Natomiast mała litera U powstaje, najpierw jest haczyk, teraz zjeżdżamy w dół, zakręcamy do góry i zjeżdżamy jeszcze raz, żeby zrobić haczyk, dzięki któremu połączymy z innymi literami naszą literkę U. Przyjrzyjcie się jeszcze raz, możecie sobie nawet spróbować po śladzie napisać naszą literkę. A teraz przejdźmy do samodzielnego napisania litery. Pamiętacie, jak to było? Zaczynamy od góry i najpierw robimy taki haczyk. Zjeżdżamy w dół, zakręcamy, zjeżdżamy w górę, wjeżdżamy w górę i zakręcamy w dół, tworząc haczyk. Oczywiście ta liniatura jest tak szeroka, że pisząc, wiadomo, zawsze gdzieś tam troszeczkę ręka zjedzie i trochę może się okazać, że jest nierówno. I teraz mała litera U. Zaczynamy od haczyka, zjeżdżamy w dół, zakręcamy, zjedziemy do góry i znowu zjeżdżamy w dół, tworząc haczyk, dzięki któremu połączymy się z innymi literkami. Tak wygląda mała i wielka litera U. A teraz przejdźmy do liniatury. Liniatury zdecydowanie węższej. Ja również zmieniam narzędzie pisarskie. Będę pisała teraz, jako że literka U jest samogłoską, to używam teraz czerwonego mazaka i będę pisała sobie teraz w liniaturze litera U. Zobaczcie. Zakręcamy do góry. Jeszcze raz muszę po tej samej linii przejechać i mamy zapisane wielkie U. Małe U i Zakręcamy. Czyli jeszcze raz, zobaczcie, zaczynamy od góry haczykiem, zjeżdżamy w dół, jedziemy do góry, zakręcamy, wracamy z powrotem po tej samej linii. No i małe U również, zaczynając od haczyka i kończymy również takim zaokrąglonym haczykiem. A teraz, tak jak zawsze, przechodzimy sobie do pisania w liniaturze już zupełnie wąziutkiej, takiej, jaką macie w swoich zeszytach z języka polskiego. I teraz będziemy pisali sobie nasze literki, tak jak piszemy je normalnie w zeszycie. Czyli rozpoczynamy od wielkiej literki U. Rozpoczynamy ją od tego naszego haczyka, zjeżdżamy w dół, zakręcamy i mamy wielką literkę U. I mała literka U, proszę bardzo, ona się mieści tylko w jednej linijce. I teraz jeszcze raz spróbujmy wykonać to ćwiczenie, czyli wielka literka U oraz mała literka U. Pamiętacie nasze powiedzenie, nie tylko nasze, że ćwiczenie czyni mistrza, a więc im będziemy więcej ćwiczyć i trenować pisanie tych naszych literek, tym one będą piękniejsze. A teraz połączenia naszych literek U z innymi literkami. I tak na przykład T połączymy sobie z literką U i mamy połączenie. Zobaczcie, tu jest ten moment łączenia. Literka T ma haczyk i mała literka U też ma haczyk. I zobaczcie, nagle te dwie literki zostają tak połączone, że jak gdyby te haczyki znikają. One się ze sobą tak świetnie łączą. Teraz spróbujmy połączyć literkę M z literką U i mamy M, U, czyli mu. A teraz spróbujmy połączyć I z literką U i mamy ju. No właśnie, spróbujmy również napisać wyraz, na przykład już teraz możemy napisać wyraz auto. Uwaga, A, U, T, O. Oczywiście, żeby było T, musi być laseczka, tutaj nie laseczka, a taka półeczka na tej literce. No i oczywiście, co jeszcze możemy napisać? Możemy napisać jeszcze tuja. Tuja to taka roślina ogrodowa, bardzo często spotykana w ogrodach, w parkach. Tuja.
Proszę bardzo. Mamy dwa wyrazy, które możemy również zapisać przy użyciu literki U. Kochani, na zakończenie zapraszam Was do czytania sylab. Najpierw przyjrzymy się jeszcze raz naszej literce U. Potem odczytamy, jakie mamy tutaj sylaby. Następnie przeczytamy takie inne połączenia literowe. Tutaj mamy trzy litery już nawet, tutaj znowu dwie. I na koniec mamy zdania. W tych zdaniach również mieszka sobie nasza dzisiaj poznana literka U. Zaczynamy. U, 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 U. Cała linijka literki U. Teraz mamy M, U, czyli mu, mu, T, U, czyli tu, tu, ju, ju. A teraz będzie inne połączenie. Amu, imu, omu. A teraz uj, um, ut. Spróbujmy przeczytać, co mamy dalej. Czytamy zdania. Ty, u, tu, ty, u, i, a, czyli tuja, tu, tuja, ty, a, m, tam, a, u, t, o, auto, tam, auto, ty, u, tu, m, a, m, a, mama, ty, a, ty, a, tata i m, a, i, a, Maja. Tu mama, tata i Maja. I ostatnie zdanie. Zobaczcie, jakie dziwne. Oj, trzy kropeczki. Maju, oj, Maju. Słuchajcie, mamy takie trzy kropeczki. Postawiono je tutaj specjalnie, tak jakbyśmy coś chcieli tej Mai powiedzieć, ale nie powiedzieliśmy do końca. Ciekawe, co tam się wydarzyło. Może związane to jest z tują, a może z autem. Może Maja niezbyt bezpiecznie się zachowuje. Trudno to nam teraz stwierdzić. W każdym razie mamy oj, Maju. A może Maja po prostu nie posłuchała mamy i taty? Tego nie wiemy. W każdym razie dzisiejsze nasze ćwiczenia były po to, żebyśmy zapoznali się z naszą literką U pisaną. Mam nadzieję, że ćwiczenia były łatwe i przyjemne dla Was. No i oczywiście będziecie nadal ćwiczyć pisanie literki U. Zachęcam Was do tego z całego serca. Życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!